No, co? Nic nowego, standardowo. Zasrał się, zaszczał, rozpłakał, dostał w pysk i tak dalej, wiecie. No, nic się nie zmienia, takie standardowe rzeczy. Frajer, ciągnij. Nie ciągnij. Idź pęczyny jeszcze. O, ta już sra pod siebie. Z domu będzie zwolniony. Dostał wypowiedzenie, kurwa. Yy, okres wypowiedzenia dwa <laughs> tygodnie. Ciekawe, czy wypłatę w ogóle z domu dostanie. <laughs> Kurwa, różnie bywa. Co to są matoły jakieś pierdolone normalnie. Serio. O, ciekawe jak ten, ten. O, coś tam rośnie jakiegoś innego, ale to są chyba akurat pokrzywy. Muszę się przyjrzeć. Też myślałem, że dojedziesz do tego lasu. O, Brunek jeszcze czatuje. Albo kot jakiś. I zawróci, a ten widzę sobie przystanek, Alaska zrobił jeszcze. Nie wiem po co. Te płakały, że jak się Ewan dowie, że to nie jest jego pies, to będzie skończony. O, może liczysz, do niego napiszę. W tej sprawie. Nie widzę powodu. A. Aha.
Że śnać po nie możesz Grześkowi przeszkodzić. No widzisz, ja wiem, po co on tu stał, przyszedł już pierdolony, popierdolić głupoty. A ten powtarza, debil jebany. Nie wsiury? Tak, wieś pełną gębą i dupą. A przyciąłem kiedyś tego pajaca. Jak jechałem tylko inną drogą niż zwykle do roboty. A ten stał na skrzyżowaniu, już pierdolił. No, wygoniłem go z domu i dałem mu w pysk. Zobaczył, że jadę, wsiadł do samochodu, zamknął mordę, pojechał do domciu z powrotem. Pajac. Banda kuklarzy, złodziei. Jakaś. Coś miałem dzisiaj fajnego takiego na głowie, ale zapomniałem teraz, co to było. <clears throat> Nie. Jutro chyba się zajmę tym tabletem dla tego gościa. Żeby go sflaszować, żeby już miał. A chłopaki będą płakać. Muszę sprawdzić, czy on na pewno dobry soft. Bo niby poszukałem wczoraj jeszcze instrukcję, jak go flashować. A nie ma download mode'a takiego, jak normalnie bywa. Czy coś. Tylko inaczej się go trochę flashuje. Tyle, że widziałem, że jest parę rodzajów tego softu. Muszę sprawdzić, czy na pewno mam do dobrego urządzenia, bo może się okazać, że nie. To najlepsze jest to, że widziałem jakieś łatki. Takie, żeby sobie w tym w C W M je dorzucić, ale próbowałem jedną i nie chciał załadować. Z jakiegoś powodu.
Może był fejkowy jakiś tam, ile dwadzieścia pięć mega ważył, to to, to za łatka. Ale dziwne, bo nie uruchomisz go normalnie. Eee, bo nawet po hard resecie próbuje się na siłę update'ować. I nawet jak go połączy z Wi-Fi, to on tak jakby wyszukiwał aktualizacji, nie? I, i wali, wywala jakiś błąd. I tak do usranej śmierci możesz próbować go aktualizować, a poza tym nie zrobisz zupełnie nic. Choćbyś nie wiem jak się starał. <clears throat> Chyba zbiera graty. No idź. Ej, pastuch. O, już narzeka. Ci cudzoziemcy to skurwysyny, to, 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 to. Poszedłby do tej małej Moni, to by jeszcze zarobił. I to jest przekręt, człowieku. Przez kolano i w dupę. O, pojechał tamtędy. Co typ. Serio. Albo do paki bym go wsadził, kurwa, za to motanie. Najchętniej. Od razu dycha. Chodź. Chodź, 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 chodź. Ja, ja, je komando. Chlebon się do lampki dowija.
Gdzie ty widziałaś mistrzy? Chyba łysego z Brazzersów. <laughs> O, trzeba posprzątać, tak, fejka? Chodź. <clears throat> See ya.